Cześć, ja nazywam się Max Player i witam was w kolejnym odcinku z gry Garry's Mod w trybie Hide and Seek. I razem ze mną są Bladii,
Ale no!
Flothar, Paweł,
Witam.
Cześć!
Plaga i Admiros.
Yo!
Uf, uf.
<laughs>
Czemu mnie Paweł bijesz?
No, ogólnie rzecz biorąc,
Znalazłem cię!
Wow! Aha, bo to był ból.
dzisiaj sobie gramy na Halloweenowej mapie, która jest straszna, tutaj straszy.
Tak, zbliża się Halloween.
Ogólnie rzecz biorąc, ja na tej mapie już miałem okazję grać, aczkolwiek moja
Mhm.
Oszust.
ekipa jeszcze nie miała okazji grać, więc dla nich będzie tu wiele niespodzianek, które przyszykowałem dla nich.
Oszust. Oszust.
No ładnie,
<laughs>
Oszust.
Cheater.
ładnie. O
Max Cheater?
Cheater, oszust.
nie, ja będę
Nie, nie, Bladii cheater.
Max cheater.
szukał, nie chcę.
Bladii cheater też.
O, siema.
Witam,
Pary.
A to już! O Jezus Maria, ja się w ogóle nie skapnąłem, że to już.
witam.
No.
Dobra.
Wyżej?
Tak to już.
Nie.
Gdzie tutaj mamy...
No to jest ciemno.
O nie!
O kurde.
Bladii.
What the fuck?
Przestraszyłem się.
O tak.
No tak, tu jest ciemno, bo to jest taka mapa, gdzie musimy po prostu...
A tylko ty masz latarkę, nie?
Tylko szukający ma latarkę.
Aha.
Aha.
Szukający tylko ma latarkę.
Zaraz was znajdę,
I to jest właśnie...
Mówisz, że tu straszy, Bladii?
znajdę was w więzieniu.
Wow!
Tak, tu straszy.
O, piesełek.
Co? No spoko. A to taka mapa.
Ej, Max, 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 chodź, chodź, chodź. Tutaj, patrz, tutaj, na lewo.
To jest? O.
Ale ja was wszystkich
Widzieliście to?
Czekaj.
Tu na lewo.
widzę.
A!
Na lewo.
Wszystkich.
On nas goni, Bladii!
Gdzie wy?
O nie, szybko uciekaj!
No cały czas za wami szedłem.
Uciekaj!
Kurde!
Szybko!
Biegnij!
Admiros, uciekaj!
Grubasie!
Uciekaj, Max!
Biegnij, grubasie!
Uciekaj, Max!
No przecież uciekam!
Nie umie uciec, grubas!
Max, ratuj się, ratuj dupcie!
Może ja też wyłączę latarkę, żebyście mnie nie widzieli.
Złapię.
Nie, nie, no to jest...
Kurde, no.
Gdzie pieseł?
Co się dzieje w ogóle?
Bez latarki to średnio.
Cześć. Ja to zginąłem w ogóle, spadłem w jakąś przepaść pułapkową.
Ja przepraszam bardzo, ale ja nie wiem, gdzie ja tutaj mogę iść, nie?
O. O.
Nie ma nikogo!
Ej, zgubiłem Admirosa, ale numer.
Jest, jest, Teletubbies.
Ja też go zgubiłem, ale...
<coughs> Nie wiem, jak to się stało.
To
Ale numer zgubiłem Admirosa.
Wow.
Okej, dobra, jestem
tu w ogóle jest porąbana
Ja jestem...
gdzieś, nie wiem gdzie.
mapa.
A!
No.
Ludzie nie żyją.
What the fuck? Czemu zginąłem?
Pułapki są normalnie porozrzucane.
Ej, zginąłem, ale...
Albo są pułapki, uważajcie. Tak tylko was
No.
Fajnie.
Jakie pułapki?
ostrzegam.
Fajnie.
Normalnie są pułapki, można zginąć i zostać szukającym.
Jak tu jest... To jest jakiś rytuał był odprawiany na środku.
No jest to właśnie szukający.
Już to jest jakaś...
Ale bzdura, nie?
O kurde.
No jest.
To nie wchodź w ten pentagram.
Harry Potter! Co ty zrobiłeś tutaj?
<laughs>
To jest jakiś...
Wejdź.
Co tu się dzieje w ogóle?
Wow!
Coś się dzieje? Nie.
A co, ktoś wszedł w pentagram?
Aha,
Harry Potter rzuca
No wszedłem.
Harry Potter.
jakieś demoniczne zaklęcie.
<laughs> Jezus Maria!
Poczekaj, ej,
Co się stało?
Stało.
Co się stało?
odsuń, Flothar, odsuń się, ja też chcę wejść.
Paweł zawał.
Dobra, odsuwam się.
Jezus, łapka horror.
Przywołanie!
Ja pierdzielę.
<laughs> Żegnajcie!
Tak, Chiose no Jutsu.
Paweł i Bladii jeszcze
O nie.
Tu, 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 tu,
<laughs>
zostali, cholera.
Aha, dobra,
tu.
Normalnie coś mi...
my Bladiego musimy złapać, okej.
Hehe,
Dobra, zostałem
O!
spoko.
złapany.
Został
No
Gdzie jest Paweł?
Paweł.
i w ten oto sposób nie złapałem nikogo, a i tak i wygrałem.
Stary.
A widzisz?
O rany.
Wow!
Wow,
Tu jest
Wow.
plago!
screamer normalnie.
Co to jakieś...
To był screamer!
No są... Tak!
Gdzie wy jesteście?
Dokładnie.
Cześć, Teletubisiu!
Macie tu screamery?
Jaki fart.
Czekaj! Kurde.
<laughs>
O.
No,
Tak, tutaj są, zdarzają
Grane.
przegapiłem najlepszą akcję.
się czasami streamery fajne.
Jejku, niezły screamerek tutaj był.
No.
No, ja dlatego ja tak krzyknąłem, się przestraszyłem.
Kurde.
<laughs>
Ale dobrze, że ja tam nie
Nieźle.
Hello?
podszedłem, bo jakbym był bliżej, to bym się wystraszył.
Fajna mapa.
Dobra, Plaga, idziemy, chodź, do windy.
No, ciekawe. Ale jak te pułapki, że tak powiem, wykryć?
Kurde, tu nic nie widzę.
Nie wiadomo.
Trzeba znać mapę.
Właśnie, trzeba mapę znać.
Jest mały.
Nie.
O,
Ojej.
Gdzie jesteście?
No, ta mapa to jest najstraszniejsza mapa ever.
o! O!
Najgorsza mapa.
Ej, stop!
Siemanko, dzień dobry.
Hej! <laughs> Cześć!
Witam, witam na moim
Witam panów, witam
Piątka.
piętrze.
panów.
<laughs>
Witam,
O, gdzie się
Chodźcie!
witam, witam.
chowamy?
No dobra, idźmy.
Chodźcie szybko!
Tutaj
Ej, radzę wam
Gdzie
dobra.
się schować szybko, mało czasu zostało.
jesteście?
Max, zamykaj.
No, próbuję! Nie działa!
No zrób coś.
Co jest? Czemu tu się...
Nie działa!
Dobra, chodźmy stąd.
Chodź tutaj.
Admiros to nie... A tutaj? A tu działa? Ty, no nie działa,
To
Paweł, co ty
ja.
działa.
robisz?
Kogo tu złapać? Nie wiem, kogo złapać pierwszego.
A oni przyjechaliście skądś stąd.
No właśnie ja nie wiem, jak to działa.
Ej, gdzie jesteście?
Może...
Paweł jest na głównym holu.
O.
Cześć.
Uwaga.
Co to było?
Tam tutaj jesteś, Harry Potterze?
Aha, tu jest zejście.
Dobra, schodzimy.
Tak, jestem sam.
Tu się ukryjemy.
What the fuck?
Dobra, weź mnie.
Dobra, tu się ukryjemy, tu nas nie znajdzie.
Weź mnie.
Dobrze.
Myślisz?
Ej, stwórzmy może jakiś ten, tak wiecie, żeby się spojrzeć w jego stronę.
No.
Dobra.
Co ty, on tu tak nie będzie wiedzieć, żeby tu zajrzeć, nie pomyśli o tym, nigdy nas tu nie znajdzie.
<laughs> No nie wiem.
No.
Ej, oznaczmy to miejsce. O.
O, dobry pomysł.
Co to jest?
<laughs>
<laughs> Nie!
<laughs>
Ło, jakiś kamień.
Ej, no patrzcie, no co to ma
O.
Co się
być?
Co?
stało?
Czemu ja nie żyję?
Umarliśmy wszyscy.
To jest?
To była jakaś super mega pułapka.
Zginęliśmy.
Aha.
No.
To jakaś...
Ej, to była jakaś pułapka, kurczę.
To gdzie wy byliście?
To...
Dokładnie.
Wszyscy zginęli, nie?
To była najlepsza
Tam...
No co ty?
Dobra,
Ej,
pułapka ever.
Aha.
trzeba stąd wyjść, trzeba stąd wyjść.
chodźcie do windy, szybko! Szybko do windy!
Do windy, siu.
Dobra runda.
Kurde.
Szybko!
<laughs> Harry?
Jak to
Żegnaj, Harry Potterze.
Dobra runda.
Ha, żegnaj! Harry Potter
Yeah!
Żegnaj.
Oła,
został!
Tu jest
oła, oła.
Dobra, uciekliśmy.
ciemno.
No jest ciemno, ale na to tu chodzi między innymi.
Frajerze Harry Potterze.
Dobra,
Ale gdzie tu
O.
Zobaczymy
jeszcze można pójść?
szybko, lecimy!
zaraz. Spokojnie.
Otwórzcie drzwi.
Otwórzcie to.
Dobra, szybko,
Nie.
A to można wziąć?
Dziękuję.
idziemy!
Nie.
No przesuńcie te łapki.
Ja jestem.
O, usłyszałem tego screamera nawet.
No nieźle.
Jesus!
<laughs>
What? To jest
W ogóle nic
Dobra.
hide and seek, a nie horror map, ej, no come on!
nie widać.
Ej, tędy, Admiros!
Kurde.
Admiros!
Tu nie ma żadnych miejsc do chowania się!
Już do was idę.
Okej.
Idę, biegnę.
O nie. Dobra,
A w jaki sposób
O nie.
Admiros, ej, tutaj jest lepsze!
Paweł się przetransportował?
jestem schowany, dobra.
Gdzie jesteś?
Admiros, cofnij się! Tutaj! Patrz,
Nie widzę cię.
To jest
tutaj!
Ale
A dobra, no.
grane.
jakbym zrobił tak?
Gdzie jesteście?
Patrz tutaj, widzisz?
O.
Nic nie widać.
Tam?
No, tam jest lepsze.
Tu?
Jesteś pewien?
No właśnie, tam nie krępuj się.
Jasne, jasne.
<laughs>
Nic tu nie ma, jakiś manekin tylko, what the fuck.
No, klimatyczne miejsce, co nie?
Manekin.
Idealne dla piesełów. Żegnaj, panie Pawle.
Wow.
Żegnaj.
Ej, what the fuck?
<laughs>
Ja jestem skirany.
Wow! Aha!
Dobre
Czy mi się wydaje,
Tak
miejsce, co nie?
czy na ścianie jest namalowany Pyramid Head z Silent Hilla?
No.
Bardzo możliwe.
Nie wiem.
Czy on tam kurna stoi?
Takie śmieszne.
<laughs> Bardzo możliwe.
<laughs>
Co wy tu
O.
Zależy, gdzie jesteś.
rysujecie sobie?
A kto tak z
O, pan
Ładne rzeczy.
ciekawości szuka?
Admirosek.
Ja szukam.
Cześć, Bladii. Bladii, widzisz mnie?
Ej,
Ej, Bladii,
Powolutku.
ptaki!
widzisz mnie?
Tu, ps, ps.
Witaj, Admirosie.
Widać cię.
Troszkę cię widzę, wiesz?
Dobry.
Ogórek ci
Cholera,
Poczekaj, pomogę ci.
wystaje.
zakryj mnie tą drugą, o.
Kurde, ja nie wiem, gdzie wy
Poczekaj, pomogę ci.
Dobra.
jesteście.
Do
Wiesz?
Tu nas nie widać.
góry ją daj, do góry ją daj. Ej, co ty robisz?
Admirosie, tu nas nie widać.
No, tak.
Co ty robisz? No dzięki!
A, o kurde.
Jesteśmy po prostu w bardzo klimatycznym miejscu.
O
Wow.
O, już cię nie widać, jak tam
kurczę, dobra.
Wiesz co, Bladii naprawdę ci pomógł, nie?
staniesz z tyłu.
Ale bokiem się ustaw, to cię nie widać. O tak, bokiem się.
Patrz się w ścianę.
Tak o?
Po
Ale w ogóle cię nie widać,
Nie,
bok się patrz.
naprawdę.
w ścianę patrz.
Gdzie wy jesteście?
W ścianę.
Halo?
O, teraz dobrze.
O, teraz jest okej.
Ścianę!
Zostaw, nie
Ale chcę
O,
przewracaj tego, panie Admirosie.
obserwować.
witam.
No
Dobrze, dobrze, panie
Jak?
siema, siema.
Pawle.
Sprzedaj mi ich.
Oh shit.
Co tam? Jak tam?
O, tylko się ruszaj, żeby
No, dobra,
Gdzie reszta?
się nie ten.
pokażę ci gdzie, chodź.
Czemu mam się ruszać?
Nie świeciło się, że jesteśmy tutaj.
Reszty tu nigdzie nie ma, nikt nas nie znajdziecie.
Tak? O kurde.
Haha!
Jak to?
Ja stąd idę, bo tu jest nudno.
Ta, ta, ta.
<laughs>
Nudno? To możesz mieć w domu.
Bladii, gdzie ty poszedłeś?
Tutaj.
Plaga. Jak?
No, znalazłeś
Siema
A, to jesteś ty.
ich już?
A nie to...
Paweł, co tam u ciebie?
Ej, cześć!
Dzień dobry. Wszystko w porządku.
Przepraszam, przepraszam.
Tak naprawdę to okej.
Admiros!
Admiros
Nie zdradzaj mojej
O!
miał pecha.
kryjówki!
Pan Admiros.
Paweł, nigdy nas nie znajdą tutaj, co nie, panie Pawle?
No nie ma opcji, żeby nas tu znaleźli.
O co tu chodzi?
No.
Nie wiem, po co ja stamtąd wychodziłem, ale na szczęście wiem, gdzie jest pan Paweł.
Taką miał miejscówę, no.
A tam byłem chyba.
Tak?
Aha, nie, nie byłem tutaj, nieważne.
Tu nie.
Możesz szukać, bo już wyszedłem specjalnie.
Tak, wyszedłeś stamtąd?
Halo?
No tak, no bo przecież wiesz, gdzie jestem.
Tu jest przemega opcja, nie?
Bez sensu, żebym tutaj wchodził.
No przecież tu jesteś cały czas.
Tylko bez latarki trudno tutaj
Nie ma mnie tutaj!
Co to za oszustwo?
dotrzeć. O, Bladii!
Naprawdę mnie tu nie ma!
Chodź, chodź,
No szkoda.
Pewno?
chodź, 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 chodź.
O nie!
Szkoda, że nie mamy latarek.
Kurde,
Wow!
O, się, Bladii wie, gdzie ja
złapał mnie.
No chodź, chodź Paweł.
jestem.
Powiedz mi,
No ja wiem w sumie, gdzie
<laughs> Bladii, nie
gdzie jest Max.
jesteś.
zdradzaj,
To Paweł
No dobra, nie zdradzę
błagam.
już jesteś znaleziony jakim cudem?
cię.
Czy nie dotknąłem cię nawet?
No właśnie, ja nie wiem. Przez ścianę coś mnie dotknęło.
A, to może przez ścianę cię Bladii dotknął, albo Flothar.
A, można tak też, no. Można, można.
No nie wiadomo gdzie jest, nie wiadomo gdzie jest Max, wiecie?
No.
Ej, może tutaj, w tym
Nie wiadomo, rzeczywiście.
Kurde.
pomieszczeniu, Admiros!
Nie! Nie,
A,
Gdzie jest?
Flothar!
przecież Max jest tu, ja go widziałem wcześniej, zapomniałem.
O, o, chodź, chodź, chodź.
Nie! Nie! Zostawcie mnie! Nie! Fuck!
O.
Ale cię
Fuck.
O, ale...
No ładnie.
załatwili, Max.
Max, gdybyś nie krzyknął, że tutaj, to bym udał, że ciebie nie widzę.
No. Ej, patrzcie, jakie creepy lustro tu
Tak? O!
Niepotrzebnie, no.
jest.
<laughs>
A skąd mogłem wiedzieć, jakie masz intencje? Ty?
Jakie masz intencje?
Dobra.
O, Max jest szukający.
O, to teraz mamy, musimy coś wymyślić, super.
Maxi, Maxi, Maxi.
Dawaj.
Aktywacja windy, szybko!
Do góry.
O, jesteście przy windach, dobrze.
Nie wiem, dobra, jest.
Nie, nie jesteśmy.
Mhm.
Admiros sobie tak żartował, żeby cię zwabić.
Czy jest jeszcze miejsce?
Dobra,
Haha,
A,
dobra.
Ktoś jedzie.
głuptasie.
tak.
<laughs> Ha, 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 ha.
Dałeś się nabrać. Ha, ha, ha.
To tak, ogólnie rzecz biorąc...
Macie 10 sekund.
Szybko!
Szybko, szybko, szybko.
Panie, jak zapalę latarkę, to troszeczkę widzę, <laughs> faktycznie.
Dawaj, uciekaj.
O! Ktoś przebiegł koło mnie, o dobrze.
My nic nie widzimy.
Ktoś koło mnie przebiegł, widziałem. Jest, panowie! Cześć!
Okej.
Jeden!
Nie ma mnie tu.
I biegnę za drugim.
Szybko do pentagramu!
Nic z tego!
Teleportacja!
Nie ma to jak przyjść prosto do Maxa.
Kurde.
<laughs> Koło mnie dokładnie
<laughs>
Ja miałem tą samą sytuację teraz właśnie.
na 3 sekundy przed rozpoczęciem rundy.
Cześć, Flothar.
What?
No nie!
Ale jak to?
Zostałem za drzwiami!
<laughs>
Aha.
No ale żeśmy ci zrobili, nie?
Ja nawet nie zdążyłem.
Ale szybko rundka. Ja cię kręcę.
No, szybko poszło.
Dobra, został jeden i to jest Paweł.
Nie ma mnie!
Paweł,
Paweł.
Ty oszukisto!
Paweł.
Paweł!
Przestań!
Panie
Zostaw mnie.
Paweł!
Pawle, gdzie jesteś?
Tutaj wszedł.
Nie ma mnie.
Paweł.
Paweł!
Paweł, wszyscy czekamy na ciebie.
Co się stało?
Chodź.
Co mnie wołasz?
Paweł, chodź! O, co to było?
Tak taki fajne głosy udaje.
Creamer u mnie.
Juhu.
Paweł.
Co?
Paweł!
Kto takiego Pawła udaje?
Nie ma mnie. Nie ma mnie tutaj.
Paweł!
Paweł!
Kto udaje Pawła, bo nie mogę się zorientować.
Paweł.
Mówcie.
<laughs>
To udaje Pawła.
Max, to ty?
Paweł.
Nie, to nie Max.
Nie, to nie byłem ja.
To chyba Paweł.
Paweł!
Flothar?
Nie, ja nie potrafię takiego głosu w ogóle.
Paweł!
Halo?
Paweł.
No kurde, kto
Paweł!
Kto
to?
No co się stało?
udaje? Co jest grane?
Paweł!
No Max!
Paweł!
Dobra, to Max
Max!
O Jezuniu!
udaje!
To Max udaje.
Jo!
Dobra, ej, Admiros, pokażę ci
O
Ten pokój mi się
coś creepy mega.
nie.
strasznie nie podoba.
Admiros, chodź za mną, pokażę ci coś creepy.
Wow.
To jest strasznie
Admiros?
Creepy to jest ten głos na
creepy.
Co tu jest?
TS-ie.
Admiros!
Ty, co to ma być?
Creepy głos na TS-ie?
Lustro.
Te lustro też jest creepy.
Poczekaj, bo...
Wiecie, nie, wiecie co,
O co chodzi z tymi typami tutaj?
Aż sobie odpaliłem TS-a. Powiedz coś tym creepy głosem ktoś.
na tej mapie jest jedna najstraszniejsza rzecz.
A teraz nie powiem.
Zdjęcie Admirosa na kiblu.
No.
No, to
Nieprawda.
To jest najbardziej creepy obraz tutaj.
jest zawsze w szoku. Ej, ale pokażę wam jeszcze coś creepy. Max, Max, chodź za mną, patrz, coś ci pokażę.
Admirosie, gdzie jesteś?
Chodźcie tu bliżej.
To Paweł mówi.
Patrz na to, to jest dopiero creepy pomieszczenie.
Paweł!
O tu, patrz tu po drugiej stronie, patrz na
Co? Pokaż mi.
Plaga.
to.
Pokaż mi creepy to.
Gdzie jesteś?
Patrz, jak to wygląda.
A może to pan Paweł patrzy ten głos?
Nie ma.
Uuu!
O!
Co wy tam macie?
<laughs> Creepy?
Pokażcie.
Bladii! Ty chamie! Zaprowadziłeś mnie tu specjalnie!
Ty.
<laughs>
I co, creepy Max? Creepy, co nie?
No, creepy, creepy, kurde. Ty szukaj lepiej Pawła, a nie!
<laughs> Mówiłem. Mówiłem, że to creepy miejsce.
Nie ma Pawła, zginął.
Próbujemy nastraszyć zamiast Pawła szukać.
Pawła już nie ma.
Ej, Paweł gdzieś tu musiał się w głównym korytarzu schować na pewno.
Dobra, już wiem, kto udaje ten śmieszny głosik.
Paweł. Paweł,
No to Paweł był od
To
Paweł!
No Paweł.
Paweł!
No nie, no co ty?
Pan Paweł?
W życiu bym się...
Od kiedy masz taki głos, panie Pawle?
Ja to myślałem, że Flothar albo Max, co nie?
<laughs>
No, ej, Paweł pierwszy raz używa takiego głosu, co nie?
Nie?
Nie spodziewałem się tego po panie Pawle.
A nie Pawle.
Inna wersja.
Panie Pawle, może jakaś podpowiedź dla odmiany, co nie?
No.
Podpowiedź? Nie, może lepiej nie, bo za was za dużo jest.
No dawaj jakaś
Paweł, wejdź!
Może w
Powiedz coś.
podpowiedź, już mało czasu zostało.
komputerowni się, Paweł, schowałeś?
Paweł wyjść?
Gdzie on jest?
Nie, no co ty?
To jakiś kurna gremlin, ej.
No, panie Pawle.
Nie ma tutaj.
Paweł Gremlinie, dostaniesz skarpetę, no
Ho, ho, ho.
Paweł Gremlin.
O!
chodź.
Nie ma, nie ma Pawła.
Panie Pawle.
Pumpkin King. Keep out. Nie, no to go nie. Gdzie on się schował do cholery?
No.
No nie.
Kurde.
Nie ma nikogo.
O, chyba go widziałem, widzę go! Tu jest!
Bierz go!
Padaj!
Jest tam!
Wow.
Bierz go!
Zostaw mnie, chamie prostaczku!
Szybko, mało czasu jest!
Plaga, wskakuj za nim.
Bierz go!
Gdzie?
Widzę go! No nie, nie
Gdzie on jest?
Był tam w tym
zdążyłem!
W którym?
pomieszczeniu!
To...
Kuchnia, jadalnia!
Nie!
O. Znaleziony jesteś, Paweł.
Stołówka!
Kurczę, posuńcie się, co to za miejsce?
Nie, poczekaj!
<laughs>
No.
Poczekaj!
Można tutaj przyjść.
Już koniec rundy jest, ej!
Ej, jakie tam...
No nie.
Ej,
Jej!
Fajna miejscowa.
Come Jest.
widzieliście, co to za miejsce tam było?
No,
No, idziemy tam,
Idziemy tam.
dobre miejsce.
idziemy tam. A
O kurde.
Szybko.
nie, nie możemy tam iść.
Harry zostaje.
No właśnie.
Haha.
Harry, ha!
Bladii, nie idź tam.
Radzę.
Dobra, to mam jeszcze jedno miejsce, Max. Chodź za mną, pokażę ci.
O nie! O nie!
<laughs> Plaga!
Okej.
<laughs>
O, siemanko!
Okej, a wiesz co?
Plaga, żyjesz?
No. On mnie tu nie
O co się stało?
Dobra.
znajdzie, nie ma szans.
Wleciał w szparę między
Dobra.
Co tam
tą.
Ej, chodźcie za mną, pokażę wam coś.
zrobiliście?
Nie mów mu nic, nie znajdzie mnie, nie ma opcji.
Szybko.
Dobrze, a masz, a tam stoisz cały czas.
Tam jest zamknięte, a jestem pod.
Nie, nie, nie tą stronę, w drugą. O, tutaj.
Bladii, kurna!
O Boże! Tego nie pamiętam!
No nieźle!
Uważaj, Max, uważaj! Stop! Tu jest pułapka!
Ja wiem, co tu jest, ja wiem.
Nie ma wariat.
Wiem! Ha!
Gdzie?
Uff, ale mało brakowało.
Gdzie?
Chodźcie.
Tutaj?
No, skocz.
Ops.
Chodź, a Paweł?
What?
<laughs> Dobra, dobra.
Paweł, nie!
Ej, teraz tędy, szybko, Admiros.
Bałem się.
O, uwielbiam takie miejsca.
Musisz użyć parkour. Użyj umiejętności parkour,
Użyj parkour.
Par.
Admiros użył parkour.
Admiros.
It's not very effective.
<laughs>
<laughs>
It's not very effective.
Tak.
Nie, no dobra. <laughs> Dałem radę.
Za dużo Pokemonów, kurna.
Zdarza.
Pokémon Go every day.
Co to w ogóle było? Dobra.
Jej, tu jeszcze nie byłem.
Dobrze.
No nie mów, że tu wskoczyłeś.
Ej, możecie mnie nie blokować?
Naprawdę?
Okej.
Gdzie jesteście?
Okej.
Co się stało?
Naprawdę tam skoczyliście do...
Nie.
Okej.
Nie wiadomo, gdzie wskoczyliśmy.
Do nie wiadomo.
Dobra, ja tu będę patrzył, czy idzie.
Idę zobaczyć.
Ja tu będę patrzył, czy idzie. Jak wy wyglądacie, jak klękacie, nie?
Co się stało?
<laughs>
Dupy
On tam to
Słodko.
wystawione, tak.
zabija.
Ja jestem piesełkiem? Chyba jestem, dobra.
Jesteś piesełkiem, tak.
Max. Dobra, nie.
Czekaj, Max, poczekaj.
O, tu się <laughs> Weźcie te tyłki!
Gdzie on jest? Na początku?
Wąchajcie sobie te tyłki nawzajem, ale nie!
Co się odprawia?
Nie wiem, gdzie oni są.
Ej, złączcie się tyłkami, ej, złączcie się tyłkami, tak?
I widzę!
To jest chore, to jest
Żartuję.
Kurde.
chore.
Ej, ej, panowie,
Hej, Max!
Co?
panowie, panowie!
Max!
Gdzie oni są?
No właśnie nie wiem.
O nie!
<laughs> Co jest grane w ogóle, stary?
O nie, jest Paweł! Dobra, nie przejdzie, nie wejdzie tu, bo on jest za głupi, Teletubbies, nie da rady!
No
Paweł, gdzie jesteś?
Max tam już się
naprawdę tam jesteście.
Ej!
ewakuował.
Flotar?
No to byś zaraz ci znajdzie, zobacz.
Flotar?
Dobra, chodź dalej tu! O nie, flota tam jest na dole!
O nie! Jesteśmy otoczeni!
On próbuje
Dobra.
Dobra.
tu wejść, ale mu się nie uda.
Ej, dobra, chodź
Paweł,
O.
dalej tu!
wbijaj tam.
Jesteśmy otoczeni!
Ej, w razie czego, ej, a ten, ja widzę alternatywne wyjście.
Ja czekam, ja poczekam na nich.
Nie da rady tam wskoczyć!
Na lampę, na lampę!
Nie ma.
Na pewno nie da rady?
No jak chcesz tam wskoczyć? Oh shit,
Auć.
Co to było w ogóle?
oh shit.
Lepiej skacz, Max, skacz!
Dzień dobry.
Chodź do mnie, chodź.
Nie, nie udało mi się!
O!
A było tak blisko.
O nie.
<laughs> Ale śmiesznie.
To za runda.
Psy złączone dupami, no nie mogę.
Ale to byś nie jest głupi.
Dobra runda.
To byś jest gruby, a nie głupi.
Dobra, szybko!
Bo one użyły dupy!
Odpalaj windę!
Dwa pieseły.
No odpalam, odpalam, no.
Ale to byś użył dupy, tak.
Paweł, przestań się już wygłupiać, bo to już przestaje być śmieszne.
Nie.
Ty, ale w ogóle po co my tą windą jedziemy, skoro tam
Co? Co robię? Co? Co?
Paweł!
drabina była? Byłoby szybciej, Bladii.
Nie wiem, czy tam była drabina, może była.
Nie, ta drabina nie działa, dopóki windy nie wjadą.
Była na... A, o to przepraszam. To nie wiedziałem.
A, no właśnie, tej drabiny nie ma przecież tutaj.
Oh yeah.
To nie wiedziałem. Ty, Bladii, a jakby wejść
Ty, uciekamy!
Pomyśl.
tutaj?
Run for it.
Co to za jakiś krzyk chory?
Okej.
<laughs> Krzyk dziewicy jakiś.
Plaga.
No.
Nie, chodź Max, mam pomysł.
Sorry!
Szybko, szybko Max,
Sorry za...
Wy macie jakąś latarkę, bo
szybko, szybko.
Gdzie?
Nie.
Mam
Nie, nie
ja kompletnie
pomysł.
Nie, ale
nic nie widzę.
ma, nie ma. Tylko ja mam
Dobra.
paralizator zawsze może przy sobie.
latarkę.
Bladii, gdzie ty mnie prowadzisz?
Tu, tutaj.
Gdzie, o Jezus, gdzie ty mnie
Tutaj, chodź.
Okej, nie wiem, gdzie jestem.
prowadzisz? Gdzie ty mnie prowadzisz?
Ja gdzieś polazłem.
What the fuck?
To ja cię nie widzę. Okej, dobra, widzę cię.
Patrz. Nie, to jest nie tą
No przecież ja tu
Ej, o dobra,
stroną, tu.
byłem!
aktywowało.
Właśnie, drugą stroną mieliśmy pójść.
Okej.
Nie, Bladeusz.
Cofniemy się.
Ja tu nic nie widzę teraz, ej.
Chodź za mną, za moim głosem.
Mhm, dobra.
Ja nie wiem, gdzie jestem, już się
O, tu.
Ja już się
Ja
Dobra,
zgubiłem całkowicie.
też.
wbijaj, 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 wbijaj.
domyślam, gdzie wy jesteście.
Widzę ciemność tylko.
Słyszałem coś.
Ja też, tylko ciemność dookoła.
No.
Szybko.
Drzwi mi się otworzyły obok mnie. Co to było? O, Max, spadłeś na mnie!
Okej.
No nie, nie
Oj, Max, Max.
Ja tu nic nie
wyszło.
Widzisz,
Pomocy!
widziałem!
<laughs> Już za późno.
gdyby Max nie krzyczał, to by go nie zauważył.
Ej, ale Max, Max, bo chciałem tutaj pójść.
Co wy tu kombinowaliście?
Patrz, patrz Max tutaj.
Gdzie?
Patrz na to.
Przecież tu się nie da bez latarek wejść, no jak?
Dobra, byśmy doszli. A tu jest jaśniej, zobacz.
Ładnie.
Tu jest chyba ciemniej się
Nie, nie jest jaśniej, w sumie jest ciemno. A co, chodź
On się boi bez
kręci.
zobaczymy, co tu jest.
latarki.
Ej, byliście kiedyś w tym legendarnym kibelku?
Jak tu bez latarek chcesz wejść?
To jest legendarny kibelek.
Wow, nie.
What the fuck?
Od wieków nikt w nim nie był.
Max,
Tu chyba się nie
Kurde.
odpal swój miecz świetlny.
dostaniemy bez latarek.
No.
Ja ci pomoże.
Legendarny kibelek.
Dobra.
Od wieków. Ej, patrzcie! Legendarna. Ej, ej, chodź, Admiros.
Proszę.
O?
Patrz, jakiś zagadkę rozwiążę zaraz. Patrz na to, legendarna laleczka.
O nie.
Czy to jest Puzzle Maps?
I legendarny przycisk.
I legendarne...
Ile osób się chowa jeszcze?
Ciśnij go.
Aha! Nie wyjdziecie już.
Ja się jeszcze chowam, ale nie wiem gdzie.
What the fuck?
<laughs>
No ja to samo.
O.
Śmieszne to było.
Ja tu mam tak ciemno,
Okej,
<laughs>
No
wyszliście, dobra.
że nie mam pojęcia, co się dzieje.
niezłe, niezłe przejście, naprawdę.
A co jest po drugiej stronie?
Nic.
Idę zobaczyć.
Oho, coś słyszę.
Idę ich szukać, że to ja, wy się zajmujcie zagadkami.
Dobra, dobra, dobra. Poczekaj, bo ja tu zagadkę rozwiązuję. Patrzcie, bo tu są dwa legendarne przyciski.
Ej, tu jeszcze jest... Wow. Dobra.
Naciśnij ten drugi.
W izolatkach ktoś jest?
Chyba nic się nie stało.
Halo, czy ktoś jest w izolatkach? Nie.
Nie, nikogo nie ma.
Udało mi się!
Nikogo nie ma w izolatce, przestań.
Wyszedłem z mroku.
Może coś się wydarzy przy naciśnięciu drugi raz przycisku.
Idź sobie. Zostaw te izolatki, tu nikogo nie ma.
Pereberem.
Ja jestem skirany.
Wydaje się.
O! Widzę znaczek, chyba to jest plaga.
Pereberem.
O nie. O nie.
O Boże, kostnica!
O.
Nie, nie wchodzę nawet tutaj. O.
O, ja tu nigdy nie byłem. Co to za miejsce jest w ogóle?
W kostnicy nie byłeś? No.
No nigdy nie byłem w Kostnicy. A nie, byłem
Nie byłeś w kostnicy?
Fajna miejscowa.
chyba.
A chcesz być?
No i gdzie oni są?
Nigdy nie byłeś w kostnicy, Bladii.
Bo coś ich nie widzę.
Ja też.
Coś ich nie widzę. Chyba przegracie.
Ja chciałbym wam pomóc, jakąś podpowiedź dać,
Nie przegramy,
One minute.
ale naprawdę nie wiem, gdzie jestem.
spokojnie.
One minute.
Widziałem przed chwilą szukającego.
Oh shit.
A, tu było jumpscare, to nie wchodzę tam.
Haha!
Jezu.
Haha! Wracaj tu!
Tam nie ma go, Admiros, bo tam jest za ciemno,
40 sekund.
Wracaj tu, Paweł!
wiesz?
Wracaj tu, Teletubisiu!
Ja wiem, gdzie on pewnie jest, tutaj.
W kanałach, znaczy w wentylacji siedzi.
Pokaż, pokaż, pokaż. Gdzie, gdzie, gdzie?
W której wentylacji?
Ucieknie mi. Nie wiem w której, no w niebieskiej, o, uciekł mi do hangaru, do tego hangaru dużego uciekł.
Hangar!
Dobra, do hangaru, Admiros, szybko, za mną!
Już biegnę.
Nie wiem, gdzie, nie wiem, zgubiłem go, bo byłem...
Tam, gdzie ten pentagram jest?
Tak, dokładnie tak.
A ten pentagram teleportuje, bo a mnie ani razu nie
Aha, dobra.
Nie.
teleportował.
Ten program?
Pentagram. Haha, widzę go!
Ktoś kogoś te...
<laughs> Jesteś mój!
<laughs> Nie, co za
<laughs>
Tup, tup,
gościu.
A co mnie bijesz, ej?
tup, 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 tup.
Chodź tu!
Uuu.
Ci zaraz ten miecz świetny wsadzę.
O, jaki tutaj ładny magazyn.
<laughs>
10
No a jak
No tutaj.
sekund.
myślałeś?
No to. No to.
Ej, 10 sekund
Dobra,
10 sekund wygrywamy.
mamy, nie?
teleportacja!
Flothar, szybko mów, gdzie jesteś, szybko, bo nie zdążymy
Mów, gdzie
Się zagadka.
Ja
cię znaleźć.
jesteś.
naprawdę nie wiem, gdzie jestem.
Siedzą w izolatkach gdzieś pewnie, no.
Dobra, jestem na środku.
Na pewno.
Sam się zabiłem. A nie, jednak nie.
Uhu, siema.
Wygrałem.
Nie, wygrałeś jednak.
Kam? Gdzie byłeś?
A liścia mu sprzedać.
Gdzie byłeś? Flothar, gdzie byłeś?
Liścia mu sprzedać.
Jestem na środku.
Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia.
Plaga.
Byłem w jakimś ciemnym pomieszczeniu.
O!
Plaga też przeszła.
<laughs>
Nic nie
O!
Najlepiej.
widziałem.
O!
Dobra, teraz schowajcie się lepiej dobrze, bo ja szukam.
O,
Tak?
No dobra.
Mówisz? Ale grozisz mi czy jak?
O nie.
Tak, to jest groźba.
możesz nam włączyć latarki, Bladii?
Groźba? Ty Max, a gdyby...
<laughs> Nie ma tak łatwo, tylko
Max, a gdyby
Włącz nam latarki,
szukający
zacząć tam?
no.
latarki. No.
No nie bądź taki. Otwierać!
Open the door!
Musicie po prostu umiejętnie
Kuna, tracimy cały
Cicho, cicho.
wykorzystywać źródła światła.
czas na to, nie?
Panie Pawle, no popsułeś moją kryjówkę.
Okej. Dobra.
Paweł!
Dobra, budzę się, uwaga!
Gdzie? Daj mi sobie moją
Oho.
O,
kryjówkę, bo zaraz on tu
O.
kogo my tu
przyjdzie.
Pies się
O, no nie, no come
mamy?
obudził.
Poczekaj!
on!
Poczekaj!
Ale zagryzłem Maxa.
Ja tu nic nie widzę!
<laughs>
Ale wiem,
No nie wierzę, Paweł popsuł moją kryjówkę, uber super.
gdzie oni są! Wiem, gdzie oni są.
Nic nie
Tak,
Niewiarygodne.
wiesz.
gdzie są?
Okej. To było dziwne. To, co przed chwilą się stało.
<laughs> Nic się nie dzieje.
Bo kogoś widziałem.
Admiros!
Mhm.
Ta osoba była bardzo blisko.
Admiros!
Porobię moją kryjówkę.
Ej, Max!
Admiros!
Max!
Obok ciebie, chodź.
A!
<laughs>
Ja miałem być piesełem tylko! Takim ozdobą!
Znalazłem go, Bladii.
No nie.
Max!
Dobra, może mnie znajdą.
Znalazłem chyba jeszcze kogoś, mi się wydaje.
Masz kogoś tu? O, i faktycznie jest. <laughs> Okej.
Nieprawda! Nieprawda!
Ja jestem ozdobą, ja jestem piesełem.
Poczekaj, dogadamy. Dogadamy się jakoś. Chwilę, poczekaj.
Czas chyba coś
Dawaj to.
Co mam
przekąsić!
Nie!
zrobić, żebyś mnie oszczędził?
No.
Chodź!
Co za te wszystkie
A, mam.
Kurde!
morderstwa, panie Pawle?
No, żeż ty.
Ha, złapany.
O, Paweł zniknął z radaru.
Dał mi latarkę. <laughs>
No dobra, gdzie jest reszta?
Ale Plaga i Flothar dalej się ukrywają.
Nie wiem, czemu drzwi nie użyliście, ale okej.
No.
Gdzie? Nie ma ich tu, nie ma ich tu.
Znowu jestem w ciemnym pomieszczeniu i nic nie widzę.
Ja
Nie, tu będzie jumpscare, ja tam nie idę.
O, słabo.
Really?
wezmę pana dynię. Pan dynia się
Teraz pandynia.
Ja to jestem w takim
przyda.
Nie no, nie cierpię tego pokoju, nie, fuck you.
pokoiku, w takim labiryncie.
W pokoiku?
To jest szok, nie?
Dobrze.
O Boże, nie.
No nie kręć.
Labirynt taki.
Gdzie oni mogą być?
Piesem się kręci.
Ja nie wiem, czy bym tu drugi raz trafił nawet.
Uuu. Prysznic!
Prysznic?
Kto chce się schylić po mydło? Nikt.
Ja tylko o tym marzę.
No! Co to za propozycje?
Co?
<laughs>
Ja ci zaraz pokażę. Dawaj ten miecz świetny, to ci go
No co, no co?
<laughs>
Jezu.
No co, no co, no.
Ktoś się będzie schylał po
No.
Halo.
mydło, ktoś będzie miecz
Dobra, tu ich nie ma.
Nuda.
świetlny wsadzał.
Tu ich nie ma.
Cosplayerze.
Cosplayerze, gdzie jesteś?
Nie przezywajcie mnie!
Halo.
No,
Czyli ktoś się jeszcze chowa?
Ja się chowam.
Nie przezywajcie mnie.
Ej, a co tutaj?
Co to jest w ogóle za
Słabo, słabo idzie.
Ej, ale fajnie, okej.
O, widziałem jakiegoś pieseła, który przebiegał sobie.
Okay.
Ho, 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 ho.
Pieseły, gdzie jesteście?
w szybach.
W W szybach.
Uważaj, piesełku, bo tu może być skary ten.
Wentylacji, wentylacji.
Szyba.
W szkle.
W szkle jesteście.
Ej!
No!
Chyba kogoś znalazłem, Max!
Gdzie?
Nie, to nie ja, odejdź, to nie ja.
Cofnij się!
Ja też chcę znaleźć kogoś, czemu ja nikogo nie mogę
Nie.
Ja też chcę kogoś
znaleźć? To głupia
Harry Potter skończył w
znaleźć. Co?
mapa.
izolatce, no.
Dajcie mi wyjść.
<laughs> Hahaha,
No nie.
Nic z tego!
chciałbyś!
O, one hide.
Izolatka Harry'ego.
One hider.
Zostaw Plaga.
Dobra.
Ja jestem schowany, dajcie sobie spokój.
Plaga też może być w izolatce w sumie.
A, bo tu jest ten, lustro.
<laughs> Mam go.
Ty był w
Nie!
A gdzie jest?
izolatce?
Dobre! Dobre to było.
O!
A gdzie był?
Ale już miałem iść, ale mówię,
Pewnie w
O, nie tak
sprawdzę
izolatce.
szybko.
jeszcze. <laughs> Nie.
A gdzie był w izolatce?
Na samym środku mapy.
Nie. Na samym środku mapy między tą windą dla niepełnosprawnych.
Naprawdę?
Tak.
To?
O.
Ja cię kręcę, dobrze się ukrył.
Ale.
Ale tak popatrzałem, odszedłem, ale mówię, a jeszcze raz
No, szukam.
Niewiarygodne.
spoglądnę i faktycznie był tam.
To co, ostatnia runda?
Tak, tak.
Chyba tak, nie ma
No,
No, ostatnia
wyjścia.
final round.
runda.
Dobra, czas na final round, tak?
Final
Mówisz?
Co by tu
round.
Ej, ale, ej.
zrobić? Final run.
Final round.
Czy wy...
Ej, ale ja chcę kogoś spotkać, pomocy, jestem samotny.
Ej.
Spotkajmy się.
Gdzie jesteś?
O kurde. Nie znajdziecie mnie.
A gdzie wy jesteście?
Ach, tam jesteś!
A.
Aha. Czemu
Aha!
Szybko do mnie!
zamykasz drzwi za sobą, Max?
Max! A może nie.
Halo!
Aha!
O kurde.
Myślę, że ja wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra.
O kurde.
Dobra. Uuu, Plaga, cześć.
Ale się teraz będzie działo.
I witam pana Admirosa.
Już szukasz?
Co? Już?
To...
Ale szybko was złapał.
Nie, no ja to nawet nie zdążyłem się schować.
Ja cię kręcę.
Ja też nie.
Okej, ja tu gówno.
Dobrze, że widziałem tu jakiegoś pieseła, może go uda mi się złapać.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Pan piesełek.
Dobrze.
Widzę. Tak, muszę go wziąć na węch. Sniff, sniff.
Ty gdzie ja kurna jestem, ej?
Sniff, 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 sniff.
A gdzie jesteś?
Nie wiem.
Niuchać?
Sniff, sniff.
Nic nie widzę.
Oho.
Niuchać chcesz? Niuchać? Mówisz?
Sniff, sniff, sniff,
Ale powiem
Do przodu, Max.
sniff.
szczerze, ale...
Max, do przodu musisz iść.
Ojej, ojej.
Sniff, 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 sniff.
Kurde, co ty robisz?
Ojej, ojej.
Panie Admirosie.
Sniff, sniff, sniff,
Jak ja się tu znalazłem? Jak ja
No
sniff. Ej,
się tu znalazłem?
ładnie.
czuję Bladiego. Czuję go na odległość.
O Jezus!
Flothar, Flothar, czekaj, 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 czekaj.
Dobra.
Czekaj.
Nie mogłem tam być.
No wycof...
Zdradzę ci, gdzie oni są, zdradzę ci, gdzie oni są.
Okej.
Cześć!
To wyprowadź mnie tylko stąd.
Poczekaj, stop! Stop! Poczekaj. Stop!
Jaki stop?
Stop!
Tu jest Bladii, zobacz, tu jest Bladii.
Łap go, Paweł!
Stop!
A
Stop,
Tu jest Bladii.
tu jest Max.
stop, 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 stop!
Dogadajmy się.
Czekaj, jeszcze znajdę kogoś.
Dobra.
Aaaa!
Jeszcze znajdę kogoś, poczekaj.
Stop, stop, stop! Stop, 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 stop!
No co go tutaj?
Nie, tutaj nie ma.
Ty, gdzie jest Max?
Poczekaj, zrobię.
Poczekaj, no jestem tu, szukam.
Kam?
Telefon mam, przykro mi, zaraz wracam.
Ja też mam. Ja też mam telefon i się nie chwalę.
No, chodź tu, chodź tu, pieseł, chodź tu.
Poczekaj, zabarykadowałem się, teraz mnie już nie znajdziesz.
A no czemu mnie łapaliście?
Fu, unik!
Chciałem zdradzić wam, gdzie oni są.
Fu, unik! 7 uników!
Łap go!
Kurde!
Wow.
<laughs>
No.
Szybko poszło.
Yeah!
No dobra, i tym akcentem kończymy.
Tak. Dobra.
Elo, elo.
Dziękujemy.
Cześć.
Nara.
Yo!